Sięgamy do XIX wieku, czyli do 1866 roku. Jest to rekonstrukcja potyczki, która miała miejsce 27 czerwca 1866 roku i można powiedzieć, że to jest taka pierwsza tego okresu rekonstrukcja w Polsce, gdyż bardziej jest to temat popularny w Czechach, ale u nas taka bitwa miała miejsce. Był to epizod wprawdzie w wojnie siedmiotygodniowej prusko-austriackiej, ale dla dziejów miasta i historii bardzo ważny.
Nie poturbowali nas ogień.
Přijeli jsme z České republiky, jsme v tu zastoupení několika vojensko-historických klubů zaměřujících se na prusko-rakouskou válku 1866, tudíž vztahující se k právě probíhající akci zde v Osvětimi.
Się malować na twarzy no, wieśniaków, którzy w swojej miejscowości Brzezinka żyli. Czy to przypadkiem nie są Ślązacy? A jeżeli Ślązacy, to wszak znów Polacy. Który wydaje się pilnie pola bitwy.
Mało kto wie, ale w Krakowie od 20 lat działa stowarzyszenie nazywające się Tradycyjny Oddział CIK Regimentu Artylerii Fortecznej nr 2 barona Edwarda von Beschi Twierdza Kraków. Nasze stowarzyszenie kultywuje tradycje artyleryjskie Twierdzy Kraków, czyli m.in. w tym momencie mamy mundury armii austriackiej z wojny prusko-austriackiej z roku 1866.
Po to się przeczyszcza, że zakładając następny ładunek, tam jeszcze mogą być lufa raz, że jest rozgrzana, a
Jesteśmy obecni z repliką armaty wzór 1863 na widowisku batalistycznym w Oświęcimiu. Tego typu armaty weszły na krótko do użycia artylerii austriackiej przed wybuchem wojny z Prusami. Było to bardzo nowoczesne działo o charakterystycznej draszkowanej lufie, czyli posiadającej w karby nadające pociskowi kręt. Automatycznie zwiększyło to zasięg dział do ponad 4 km. Tym samym działa te były bardzo skuteczne na polu bitwy i przewyższały artylerię pruską wielokrotnie.
Na levé straně vidíme polní myslivce Feldjäger batalion numer 5, 6 a 17. Napravo vidíme Infanterie Regiment numer 18, 20 i 21. I vzadu dělostřelci, pevnostní dělostřelectvo Krakov.
Zwycięstwo Austriaków w tej bitwie mieszkańcy i Rada Miasta byli tak wdzięczni, że jednak miasto zostało obronione przed Prusakami i wynikiem tej wdzięczności było nadanie tytułu honorowego obywatela miasta Oświęcimia dla hrabiego Kalnoki, który swoją brawurową i odważną decyzją postanowił, że tutaj na wzgórze zamkowe zostały wytoczone armaty i ten ostrzał po prostu doprowadził do wycofania się Prusaków spod Oświęcimia.
Zebraliśmy się tutaj, aby uczcić pamięcią bohaterów niedawnych, jakże dramatycznych, a tak ważnych dla naszej najnowszej historii wydarzeń. W imieniu całego zebranego tutaj ludu Oświęcimia witam pana podpułkownika Aleksandra hrabiego Johanna Kalnoki von Koroszpatak.
Na tyle to była ważna sytuacja, że mieszkańcy Oświęcimia nadali ten honorowy tytuł. Moja skromna osoba wcieliła się właśnie w postać pana podpułkownika Kalnoki. Oprócz tego byliśmy świadkami przemowy burmistrza oraz księdza proboszcza Knycza. Wszystko to postaci historyczne i nawiązują do historii Oświęcimia. Bardzo się cieszę, że my jako aktorzy Teatru Polskiego możemy również uczestniczyć w takich przygodach jak rekonstrukcje historyczne.
Hrabiemu Aleksandrowi Kalnoki honorowe obywatelstwo Królewskiego Miasta Oświęcimia.
Teraz, żeby zrobić to, co zrobili ci Państwo, którzy ustawili się obok stanowiska Stowarzyszenia Miłośników Zabytków i Historii Ziemi Oświęcimskiej.
Przedstawiam postać księdza prałata Knycza, który był inicjatorem sprowadzania Salezjanów tutaj do Oświęcimia. Jest postacią bardzo znaną tutaj w Oświęcimiu.
Mianowicie namawiam do tego, abyście Państwo brali udział w grze wiejskiej.
Jestem w ogóle prywatnie zauroczony Oświęcimiem.
Grałyśmy dzisiaj trio smyczkowe Borodina, również trio smyczkowe Blumenthala i menueta Beethovena, zaaranżowanego właśnie na trio smyczkowe. Jesteśmy takim triem utworzonym w sumie na tę okazję. Wszystkie uczymy się w szkole muzycznej w Bielsku-Białej.
No, tam ja przyklejałam sama po prostu na koronę ozdóbki. Pani mi przyklejała warkocze. I takie frędzelki, później pani mi takie frędzelki, jedne czerwone dała.
My dopiero zaczęłyśmy zwiedzanie jarmarku, ale przemarsz wojsk i ten sam początek zrobił wrażenie.
Szanowny pan ma w swoim majątku kilku chłopów, których moglibyśmy zaciągnąć do armii.
Myślę, że znajdą się jacyś.
Mogą być niefrasobliwi, jacyś tacy zadziorni, oszlifujemy i zwrócimy po 7 latach ugładzonych i kulturalnych.
Myślę, że tak. A płacicie dobrze za to mnie oczywiście.
No, zobaczymy, jakie będą mieli zasługi, bo jeżeli się okażą dezerterami, to niestety nie będzie tutaj żadnego splendoru, tylko będzie hańba i wstyd.
Ja ufam moim chłopom, tak więc liczę na godziwą zapłatę później.
Dziękuję, przypomnimy się w odpowiednim czasie. A więc dzisiaj mamy pełne ręce roboty, a chętnych mało.
Dziękuję.
Wokół sami dezerterzy i symulanci. Werbujemy do wojska, jak widać. Werbujemy do wojska, werbunek do wojska, tylko na 7 lat. Promocja. Naszym zadaniem jest właśnie dzisiaj urozmaicenie imprezy. Wydajemy certyfikaty, podpisujemy, staramy się przybliżać historię. Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, zajmujemy się właśnie drukarstwem i papiernictwem, ale na potrzeby dzisiejszych wydarzeń mamy właśnie punkt werbunkowy.
Monetka jest teraz w pierścieniu. Bo ja jestem mincerzem. Człowiekiem, który w dawnej mennicy zarządzał całym nakładem monet, wyrabiał stemple, nadzorował wyrób stempli, matryc. Tego typu monetami jest zainteresowanie, no jako na zasadzie pamiątki, na przykład jak tutaj wybijamy na jarmarku, czy gdzieś na innych jarmarkach w Polsce, czy na rękodziele.